Niezmiernie nam miło, że ja z moimi braćmi możemy Was powitać na tym orszaku w Łodzi, tak licznie zgromadzonych.
Tumsifu Yesu Kristu. Nawapenda sana, karibuni.
Bom dia a todos, paz e bem. Estamos muito felizes por participar desse dia hoje com cada um de vocês.
Jest nam również niezmiernie miło, że stoimy tu przed Wami. Dzisiaj możemy być trzema królami, którzy podążają do żłóbka, do Jezusa, składając dary, a przez to złożenie darów oddać Mu hołd. Naszym celem nie jest tylko złożenie darów, lecz również wspólna droga. Wspólna droga, w której powinniśmy się radować, w której powinniśmy się wspierać wzajemnie w naszych trudach, w naszych problemach. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami, że jesteśmy we wspólnocie. Czcigodny księże kardynale, bardzo prosimy Cię o błogosławieństwo, abyśmy mogli znaleźć Chrystusa również w swoich sercach w drugim człowieku.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Pomachajmy do siebie, słuchajcie.
Radość ludzi wszędzie słynie, Anioł budzi przy dolinie.
A nie, tylko się patrzycie.
Ja nic nie
Tak wam tam dobrze, dobrze wam?
Co ja tu
Widzicie mnie? Widzicie mnie? Zimno tutaj, zimno! Zimno! Nie słyszymy aniołów!
Nic nie zrobicie. Przejdziecie sobie dalej, tak?
A wy co? A wy dobrze?
Ja nie rozumiem.
Patrzycie się tylko, patrzycie.
Na pewno macie pieniądze.
Po A ja sobie tak chodzę.
Co wy tu w ogóle idziecie?
No i na co robicie, co?
Na pewno coś macie, co?
Dobrze? Nie macie się na co patrzeć, to się na co patrzeć.
Dajcie mi jestem, dokąd ja idę? Dokąd się idziecie? Dajcie mi jakieś...
Wiary! Nie potrzebujemy wiary! Dalibyście Nie głupi i naiwni.
Pięknie, że tu idziecie. Nie rozumiecie, Nie wiem, dokąd wy idziecie.
Dalibyście
Nie potrzebujemy wiary.
Nie potrzebujemy wiary!
Halo. No nie.
Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Machamy, pozdrawiamy całą Piotrkowską.
Chodź na chwilę, złapmy się za ręce, żebyśmy czuli tą jedność, która tutaj jest. Jeżeli tylko macie ochotę, złapcie się na chwilę za ręce.
I to jest nasza wielka radość, że narodził się Bóg. Dlatego tutaj jesteśmy. Kruchą miłość znajdą w żłobie. Albo coś nam odebrać. Uwaga, nie dajcie się.
Zamach na kapelusz, drugi raz.
Więcej być! Bardziej być przy tobie dajemy.
Pożądaj, pragnij, chciej! Pożądaj! Możesz chcieć więcej! Złoto to władza, to mądrość.
Mamy tylko jedno wolne miejsce. Pamiętajcie, nie potrzeba mi tutaj ludzi, którzy nie myślą o swojej przyszłości. Co to za zawodzenie? Uwaga, krzyczymy! Herod, Herod, Herod! Raz, dwa, trzy. Zapraszam, tylko jest jedno miejsce. No ruszcie się, czyżbyście byli ludźmi bez ambicji? Mamy tylko jedno wolne miejsce. Czy myśleliście już, gdzie będziecie w swoim życiu za pięć, dziesięć albo dwadzieścia lat? O tym trzeba pomyśleć już teraz.
Już teraz musicie zaplanować, zaplanować swoją przyszłość. I ja wam w tym pomogę. Oferuję wam darmowy coaching kariery. O! Ten człowiek jemu źle z oczu patrzy, nie słuchajcie go. On was będzie rozleniwiał, będzie wam kazał iść i wam za to nie zapłaci. Ja wam płacę dobrą stawkę. Kto nie skacze, ten za Herodem! Tamci są moi, tamci są moi. Zapraszam, tylko jedno miejsce. Nie słuchajcie tego zawodzenia.
Pomachajmy do wszystkich, do mieszkańców Łodzi oraz gości do mojego. Chodźcie z nami!
Udała się ewangelizacja.
Zmienił poglądy.
Na tym świecie prowadzących do zbawienia. Człowiek pozornie wolny od zasad jest zniewolony pokusami i nie potrafi wyznaczyć sobie drogi zgodnej z sumieniem.
Po co mi wiara, skoro to nic nie daje? Nadzieja jest matką głupich!
Wiara to miłość i nadzieja w to, co nam objawiono. Wiara to relacja Boga z człowiekiem. Jeżeli człowiek mówi, że wiara mu nic nie daje, to znaczy, że nie jest w nią zaangażowany.
Gdzie jest Bóg, skoro są wojny na świecie? Gdzie?
Bóg jest z tymi, którzy cierpią. Bóg dał ludziom wolną wolę, ale to człowiek wybiera, czy zrobić drugiemu krzywdę, czynić spory i wywoływać wojny, nieumiejętnie korzystając z wolnej woli. Ale człowiek jest też w stanie czynić dobro i zapobiegać wojnom.
Dlaczego mam chodzić do kościoła, skoro Bóg jest wszechobecny? Czyżby Bóg nie był wszechobecny?
Bóg jest obecny wszędzie. Bóg jest wszechobecny, ale to w kościelnych sakramentach człowiek doświadcza Jego mocy. Jezus dał nam sakramenty jako dar, by zbliżyć się do Boga.
Kataklizmy niszczą ten świat! Trzęsienia ziemi, pożary, susze! Gdzie jest Bóg?
Ludzie nie mają całkowitej wiedzy o życiu wiecznym i o tym, jaką funkcję pełni życie doczesne. Kataklizmy są częścią mechanizmu, w jakim funkcjonuje świat, tak jak dobra pogoda. Narzędzia do kształtowania świata mają różną formę.
Dlaczego mam słuchać tego, co jest w Kościele, skoro Kościół wszystkiego zakazuje? Mogę mieć swoje zasady, być wolnym.
Kościół objawia prawdy wiary. Kościół uczy dekalogu, czyli zasad życia na tym świecie, prowadzących do zbawienia. Człowiek, pozornie wolny od zasad, jest zniewolony pokusami i nie jest w stanie wybrać drogi zgodnej z sumieniem.
Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje, znak, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, do Betlejem. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, do Betlejem.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo pojąć nie może. Ja, proch mizerny, przed Twą możnością z wojskiem aniołów klękam z radością.
Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały. Niech Ci się kłania z niebem świat cały.
Nasz Pan prawdziwie przychodzi. Zaśpiewajmy najpiękniejsze imię, Jezus. Panie Jezu, chcemy Ciebie obecnego wśród nas uwielbić i wyznajemy z wiarą: nie jesteś historią, nie jesteś opowieścią, nie jesteś bajką, nie jesteś tylko wspomnieniem, ale jesteś żywy pośród nas tutaj, nasz Pan. Zapraszam Cię, drogi bracie i siostro, wyciągnij rękę do Jezusa jako taki znak wiary. Jezu, wyciągam do Ciebie rękę, bo Twoja ręka jest zawsze wyciągnięta do mnie. Wyciągam do Ciebie moją rękę, moją dłoń, a na tej dłoni całe moje życie. Dzisiaj oddaję je Tobie, bo ufam Tobie, bo jesteś tylko dobry. Kochani.
Jezus, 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 Jezus.